Dobra, cześć i czołem. Dzisiaj chcę Tobie pokazać, jak się rozwiązuje elementarne równania trygonometryczne. W tym filmie skupię się tylko i wyłącznie na sinusie. Dodatkowo chcę Tobie pokazać, skąd to się bierze na wykresie. Dodatkowo pokażę Tobie jedną metodę przy tych równaniach takich elementarnych. Więc dobra, tyle było mojego wstępu. Równania elementarne. Co to jest? Równania elementarne charakteryzują się tym, że nie musimy ich przekształcać. Czyli nie musimy nic podstawiać, nie musimy przez nie dzielić, mnożyć, przenosić na drugą stronę. Musimy po prostu od razu wynik podać. No i właśnie tych 6 równań, które widzisz tutaj, się tym charakteryzują. Dobra. A, i jeszcze ważna sprawa. Dlaczego ja na to teraz poświęcam czas i trochę będzie o tym na moim kanale, bo jeszcze będzie cosinus, tangens i cotangens. Bo bez zrozumienia tych podstawowych równań nie zrobisz bardziej zaawansowanych, gdzie się więcej dzieje, bo wszystko się sprowadza do tego, żeby sprowadzić do tych elementarnych. Dobra, już bierzemy się do roboty. Więc tak, mamy pierwszy przykład. To jest sinus x równa się 1/2. I tak, ja tutaj wykres mamy, to nam nie przeszkadza, ale sobie tutaj wyliczę. Czyli sinus x równa się 1/2. Teraz patrzę, 1/2, moment, moment, bo to tutaj dałam. <coughs> Sinus 1/2 wynosi dla 30 stopni, tak? Tutaj mamy. Czyli jest to sinus x równa się sinus pi szóstych. Tą 1/2 po prostu zastępuję sinus alfa, alfa równa się pi szóstych, ok? No i teraz, żeby to było sobie równe, to ten mój x musi się równać pi szóstych. Ok? Czyli to mam ten punkt. Ale ja mam jeszcze trochę innych punktów, bo tutaj jest ten punkt, tutaj jest ten punkt, tutaj jest ten punkt. Czyli jest dużo takich punktów. I jeszcze dalej, ale się tutaj nie zmieściły. Nie zmieścił mi się cały wykres sinusa, bo on dąży do nieskończoności. I brakuje mi czegoś. Możesz się spotkać w książkach, że ten punkt, który ja tutaj wyznaczyłam, czyli to takie nasze, co wiemy, to minimum, oznaczam jako x0 i kolejne wyniki to jest x równa się x0 plus okres naszej funkcji, tak? 2 kapi, bo ten punkt się powtarza co 2 kapi.
I x równa się pi minus x0 plus 2k pi. No i tutaj ten punkt, czekaj, bo mi się kolor chyba nie zmienił. Ten punkt, ten, to jest to. Widzisz, tu masz pi, pi minus nasze x0, czyli pi minus pi szóstych otrzymałam 5 szóstych pi. Ok? I to jest ten punkt. A to tu dodaje nam to. Ok? To jeszcze zapiszę. X równa się pi szóstych plus 2k pi. A tu mam x równa się pi minus pi szóstych plus 2k pi, czyli x równa się 5 szóstych plus 2k pi. I to jest odpowiedź. Jeszcze raz ją ładnie zapiszę. Odpowiedź. Dla jakich xów nasz sinus wynosi 1 druga? Dla x równego pi szóstych plus 2k pi lub dla 5 szóstych pi plus 2k pi. Tu zjadłam pi. Ok? Widzisz to? Daj znać. Ja tutaj naprawdę poświęcam sporo czasu na to. Czyli widzisz, te dwa punkty muszę mieć zapisane. I bo one później plus 2k pi robię i mi się wszystkie te inne pokazują. <coughs> Ok? I jeszcze można tutaj dodać, że k należy do liczb całkowitych. Albo jeśli zapisujesz jako z, też jest ok. Dobra. To jest nasze pierwsze równanie. Teraz będzie drugie. Czyli mamy, to było, to mamy, to teraz jest minus 1 druga. No i spójrzmy, co tu nam się podziało. Minus 1 druga, czyli jest minus pi szóstych, minus pi szóstych, 7 szóstych pi, 11 szóstych pi. Tak? No i co ja robię? No to tak. Trochę tutaj też powiem o tym, jak podchodzić, gdy mam ujemną liczbę tutaj przy sinusie. Więc tak, jak zwykle jest to nasze równanie elementarne, więc nie wymaga przekształceń. Po prawej stronie znajduje się liczba ujemna, no nie? Bo mamy tak, sinus x równa się minus 1 druga.
Czyli tu mam liczbę ujemną. No i właśnie tak, najpierw musimy znaleźć taką wartość kąta x0, dla której sinus ma wartość minus 1 druga. No i mamy tutaj to, czyli minus pi szóstych. I tak, w naszej tabelce nie znajdziemy takiej wartości, ale mamy wartość 1 drugą. I teraz tak, jak ja mam do tego podejść? Wybacz, że tak trochę teraz zamotałam, bo sobie pomyślałam, że możesz się zastanawiać, dlaczego ja to zrobiłam minus pi szóstych, jak tu jest pi szóstych w tablicy. To się wzięło stąd, że nasz sinus, uwaga, będzie trudne słowo, sinus jest funkcją nieparzystą. Sinus jest funkcją nieparzystą. I to, że jest funkcją nieparzystą, to mi to daje, że sinus od minus x równa się minus sinus x. Czyli jak mam sinus od minus pi szóstych, to się równa minus sinus od pi szóstych. Daję Ci chwilę. Jak coś, to pytaj. I teraz wracamy do naszego zadania. Pamiętasz, że były dwa takie przypadki, czyli że x równa się x0 plus 2kpi i drugi x to był pi minus x0 plus 2kpi. Oczywiście k należy do liczb całkowitych. X równa się minus pi szóstych plus 2kpi. Tu mamy x równa się pi minus minus pi szóstych minus minus plus 2kpi, czyli x równa się pi plus pi szóstych plus 2kpi, czyli x równa się 7 szóstych pi plus 2kpi. Ok? Widzisz to? Czyli wyszedł nam ten punkt i mamy ten. No i dobra. <coughs> I to mamy ten przykład. Teraz już będzie z góry, bo już mamy te dwa no najbardziej skomplikowane za sobą. Jak masz pytanie do któregoś momentu, pytaj, daj znać, ja chętnie Tobie pomogę. A najwyżej, jak będzie potrzeba, to nagram drugi filmik. No i teraz już leci z górki. Mamy teraz kolejne równanie, czyli sinus x równa się pierwiastek z 2 na 2. I patrzymy, dla jakiej liczby to wynosi. No to jest dla pi czwartych, czyli wiem, że moje x0 równa się pi czwartych, czyli x równa się x0 plus 2kpi, x równa się pi minus x0 plus 2kpi, czyli x równa się pi czwartych plus 2kpi i x równa się pi minus pi czwartych plus 2kpi, czyli x równa się 3 czwarte pi plus 2kpi. Sprawdzamy. To jest ten punkt i to jest ten punkt. I do niego dodam ile? 2 pi, to mi wychodzi ten. A jak do tego dodam, to mi wychodzi ten. Albo z tego mogę przyjść tu, a z tego mogę przyjść tu. Ok, widzisz to? Daj znać. No i teraz jeszcze mamy kolejny przykład. Tak, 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 hop. Czyli teraz mamy sinus x równa się minus pierwiastek z 2 na 2. Ok? Mam nadzieję, że nadążasz. <clears throat> Czyli w naszym wypadku jest to sinus z minus pi czwartych równa się minus sinus z pi czwartych, no nie? A to się równa minus pierwiastek z 2 na 2. To się bierze tutaj, co Ci rozpisałam, z nieparzystości funkcji. Nieparzystości funkcji sinus, tak. Więc x0 równa się minus pi czwartych, czyli x równa się x0 plus 2kpi, czyli x równa się minus pi czwartych plus 2kpi, x równa się pi minus x0 plus 2kpi, czyli x równa się pi minus minus pi czwartych plus 2kpi, x równa się pi plus pi czwartych plus 2kpi, czyli x równa się 5 czwartych pi plus 2kpi. Oczywiście k należy do liczb całkowitych. Ja tutaj nie pisałam w tych poprzednich, bo przyjmijmy to za pewnik, nie będę w tego w każdym przykładzie pisała, dobra? I tyle. Jeszcze zostały nam dwa przykłady. I znów, jak masz jakiekolwiek pytania, to daj znać. Spójrz, jakie nam znowu liczby wyszły. Wyszła nam ta liczba i wyszła nam ta liczba, bo to jest to i to jest ten punkt.
Tak? Bo ten punkt będzie nam zawsze wychodził tu. Jak dodam, tak? Jak dodam tu 2 pi, to mi przeskoczy tu. Albo też z tego mogę przeskoczyć tu. No a z tego punktu mogę znaleźć się w tym. No i jak zwykle będę upierdliwie. Pytaj, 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 pytaj i jeszcze raz pytaj. Tak, tak, gumujemy i już zbliżamy się do tych ostatnich dwóch przykładów. No i teraz tak, mamy zadanie sinus x równa się pierwiastek z 3 na 2. Pierwiastek z 3 na 2, gdzie on mieszka? To dla pi trzecich. Czyli moje x0 równa się pi trzecich. Czyli to widzimy. Czyli mam x równa się pi trzecich plus 2kpi. I jak możesz od razu odczytać sobie z wykresu, to wiadomo, że będzie x równa się 3, jakie 3 drugie? 2 trzecie pi plus 2k pi. Skąd się to wzięło? To się wzięło z tego, że x równa się pi minus x0 plus 2k pi, a tu to było to nasze x0 plus 2k pi. I tylko i wyłącznie tyle. Więc tak, jeszcze wracając do mojego gdakania trochę tobie. Albo znasz dobrze wykres funkcji trygonometrycznej i sobie z tego odczytujesz. Ja miałam kilku takich uczniów i też miałam swoich znajomych z roku, którzy uwielbiali po prostu z wykresu wszystko z sinusa robić. Ale jak nie widzisz i nie czujesz tego, pamiętaj zawsze o tym. Musisz jedynie ogarniać te podstawowe liczby. Dobra. Lecimy dalej, bo to tak chciałam trochę na luz wrzucić, bo tu dużo się dzieje dzisiaj. No i ostatni nam został sinus x równa się minus pierwiastek z 3 na 2. Jak otrzymać tą minusową liczbę? Czyli sinus minus pi trzecich równa się minus sinus pi trzecich, czyli minus pierwiastek z 3 na 2. To znów nieparzystość. I x równa się x0 równa się minus pi trzecich. Czyli x równa się minus pi trzecich plus 2k pi. Gdzie jest minus? To.
Dokładnie to jest ten punkt nam wyszedł. No i teraz będzie drugi punkt, ten nam musi wyjść. Więc x równa się pi minus x0 plus 2kpi, czyli x równa się pi minus minus pi trzecich plus 2kpi, czyli x równa się pi plus pi trzecich plus 2kpi. Stąd mamy, że x równa się 4 trzecie pi plus 2kpi. To wszystko. Bardzo szybko mi to 16 minut zleciało. Daj znać, czy masz jakieś pytania? Czy dla Ciebie było wszystko jasne? Czy masz, no właśnie, czy masz jeszcze jakieś pytania, jakieś wątpliwości? No i tyle. Do usłyszenia i trzymaj się cieplutko. Tu oczywiście wskakują jakieś rekomendacje, jakieś dodatkowe filmy. No to pa, buziaków 102.